Cześć kochani, witajcie serdecznie na moim kanale Polka w Ameryce. Właś-, właśnie wyszłam sobie z knajpki i w tym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam o kulturze napiwków. Wielu Polaków, którzy tutaj podróżują, jest zdziwionych, jeśli chodzi o wysokość tych napiwków, które się od nich oczekuje, że będą płacić. Także w tym odcinku opowiadam Wam co i jak. Zapraszam spod Rockefeller Center. Zabiorę Was tutaj pod samego Rockefellera. Słuchajcie, em, płaca minimalna w Stanach Zjednoczonych nie została zmieniona od dwa tysiące dziewiątego. W tym momencie wciąż wynosi siedem dwadzieścia pięć. Jak było za cztery złote był dolar, zanim jeszcze obecna administracja przejęła władzę i dolar stracił jedenaście procent w ostatnich paru miesiącach, to zanim tak się wydarzyło, to było to dwadzieścia dziewięć złotych tutaj płaca minimalna, prawda? A w Polsce jest trzydzieści. Także wyobraźcie sobie, Polska przerosła Amerykę. Wyobrażacie sobie? Niesamowite jest patrzeć, tak na marginesie, niesamowite jest patrzeć na to, jak, em, Polska się rozwinęła. Ktoś tutaj jest na jakimś show. O, aktorka z tego, e, z Law and Order, nie wiem, czy znacie. Ale tutaj jest, właśnie macha do ludzi. Hej, ale super. <laughs> Tutaj nagrywają Today Show, także akurat przechodzę. Czekajcie, nie wiem, czy widać przez to szkło, ale tam jest ta aktorka i się uśmiecha, cieszy. Pokażę wam tutaj jej zdjęcie. A ta Mariszka, którą teraz widzieliśmy, to wiele razy z nią pracowałam i jest naprawdę mega babką. Ma dystans, dużo zagaduje do ludzi, jest zabawna. E, Kiedyś, e, śmieszną rozmowę jej podsłuchałam, e, z jej co-starem, osobą, która też z nią była w scenie. To mówiła, że, że ona jest tak naprawdę, e, nie czuje się nowojorczanką, że tylko tutaj przyjechała na swój serial dwadzieścia parę lat temu. <laughs> To było spoko, że, że tylko przyjechała po prostu ponakręcić serial i się okazało, że wyszło z tego dwadzieścia parę sezonów. Tutaj teraz przechodzę właśnie przez, e, plazę Rockefellera. Zaraz wam pokażę, co tu się dzieje.
Lada dzień będzie dokończone już lodowisko. Teraz robią je. Ale odejdę trochę, bo muzyka za głośno gra. W każdym razie ta płaca minimalna jest taka sama od lat, a konkretnie od szesnastu lat. W Polsce nie wiem, ile razy zmieniono płacę minimalną, no ale co najmniej dwadzieścia razy od tego czasu. Więc um, przez to, że taka jest niska ta płaca minimalna, to muszą sobie, to jest Rockefeller, Top of the Rock, tam jest taras y, widokowy na bodajże siedemdziesiątym piętrze. Muszą sobie Stany ustawiać swoją płacę minimalną, bo wiedzą doskonale, że ludzie nie byliby w stanie utrzymać się za to siedem dwadzieścia pięć w ich stanach. Więc dla przykładu tam Floryda ma trzynaście bodajże dolarów minimum, tutaj w Nowym Jorku jako stanie jest szesnaście i pół, a w mieście Nowy Jork jest siedemnaście, płaca minimalna. Natomiast jak była w ogóle, jeszcze jak była pandemia, to wiele lat temu, ale wtedy policzono, będę Wam pokazywać może też troszkę widoczki tutaj, wtedy policzono, że płaca minimalna, żeby móc się jakby utrzymać poza tą strefą ubóstwa, to powinno to wynosić dwadzieścia pięć dolarów za godzinę. Natomiast teraz liczą, że jeśli my, młodzi ludzie, mielibyśmy mieć taką samą zdolność do, e, zdolność, jak to się mówi, nie zakupową, tylko zdolność nie kredytową, tylko zdolność, em, no takie, jakbyśmy mieli mieć takie same zarobki tak proporcjonalnie do tego, ile się zarabiało, a ile co kosztowało dla tych wszystkich pokolenia tak zwanych boomerów, to wtedy musielibyśmy zarabiać sześćdziesiąt dolarów tutaj na godzinę. E, więc bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jak ktoś zarabia sześćdziesiąt dolarów na godzinę, to, to naprawdę jest to świetna, świetna pła-, płaca i świetna praca. E, w każdym razie, dalej idąc, e, tokiem mojego chaotycznego myślenia, natomiast nowojorskie widoczki na pewno robią swoje. <laughs> I jeśli chodzi dalej o, o te napiwki, o tą kulturę napiwków, to przejdźmy już do sedna. W związku z tym, że właśnie każdy stan ma inaczej, to też w każdym stanie inaczej płacą ci właściciele restauracji, inaczej płacą swoim, e, kelnerom, swoim pracownikom kuchni. Płacą im w zależności od tego, ile właśnie wynosi ten Ta płaca minimalna. Tutaj w Nowym Jorku jest tak, że właściciele restauracji mają do-, płacić do jedenastu dolarów, mogą płacić do jedenastu dolarów płacy tym swoim pracownikom i to, co zostaje, te pięć i pół dolara albo sześć dolarów tutaj w mieście Nowy Jork, to wtedy idzie już z napiwków, żeby wyszło te siedemnaście dolarów albo szesnaście i pół poza miastem Nowy Jork. I, em, przez to też, jak tylko się tu przeprowadziłam, było tak, że na rachunkach było napisane dziesięć, dwanaście, piętnaście procent, żeby zapłacić napiwek. Natomiast przez te wszystkie lata ta płaca minimalna ledwo co poszła do góry w Stanach, a w całym kraju się nie zmieniła. W związku z tym procent tych napiwków oczekiwanych od ludzi, od konsumenta wzrósł, bo ci kelnerzy, ci wszyscy pracownicy kuchni i tak dalej, oni również chcą normalnie żyć, tak? Chcą żyć na normalnym poziomie, nie chcą być na linii ubóstwa. Wiadomo, że jak lata mijają, a płaca minimalna nie idzie za bardzo do góry, a wszystko wokół drożeje, to co robią, jak rozwiązują ten problem restauracje, które nie chcą płacić dobrych pieniędzy swoim pracownikom? Podwyższają ten procent napiwków i cała kultura się też zmienia. Czyli tak jak mówię, jak ja przyjechałam, było dziesięć, dwanaście, piętnaście, obecnie zaczyna się od osiemnastu. Wiele tych rachuneczków, które dostaniecie, ma sugerowany tip osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Więc jak chcecie się na kogoś wkurzać, to wkurzajcie się na rząd, który nie zmienił płacy minimalnej od szesnastu kurde lat. I to pa-, w takich pracach właśnie jak bycie kelnerem, to idzie na konsumenta, na osobę, która przyszła sobie zjeść i nagle, nawet jak zabie-, zamawiasz sobie kawę teraz, to na ekraniku tylko ci podają tą kawę, już się pojawia opcja, żeby dać napiwek. Wszędzie w tym momencie prawie, gdzie pójdziecie i będziecie płacić kartą przy takim iPadzie, pani od-, pokaże wam tego iPada na waszą stronę i tam będzie suge-, sugerowany napiwek. Musicie też koniecznie zwracać uwagę, bo w Stanach, em, jest coś takiego jak service fee i to jest już napiwek. I musicie zwracać uwagę na wasze rachunki, jak przychodzą z knajpy, czy już nie mają tego service fee, żebyście po prostu przez przypadek dwa razy nie płacili za, za napiwek dla takiej osoby, tak? Bo osiemnaście plus osiemnaście to już się robi trzydzieści sześć. E, także sprawdzajcie zawsze to service fee. Często jak się idzie do knajpy w pięć lub więcej osób, to już automatycznie dodają to service fee. I co się stanie, jeśli tego nie zapłacicie?
W teorii nic się nie stanie, w praktyce mogą nawet za wami krzyczeć i was wyklinać. Także może być bardzo nieprzyjemnie. Poza tym też mając świadomość, jakby pomyślcie, jak was to bardzo boli versus jak oni pracują za płacę minimalną i to, to ich szefostwo nie chce tego podwyższać i wszystko zwala na konsumentów, bo tak jest ten amerykański kapitalizm skonstruowany tutaj w tym momencie. Więc też no, mi dosłownie jest ich szkoda, no czemu miałabym im nie, zapł- nie zapłacić, jakby, chyba że jest faktycznie fatalna usługa, że w ogóle, nie wiem, napluł wam kelner do zupy. No, ale miałam raz takich turystów, którzy wyszli z knajpy, dali tam chyba pięć procent, ledwo co parę dolarów zostawili i wychodzili, to kelner za, za nimi leciał z rachunkiem i mówi tip, tip, w ogóle zaczął ich wyklinać, nie? To on jeszcze był Włochem, to tam ich po, po włosku zwyklinał, vaffanculo i tak dalej. No, także e, miałam, miałam też takie sytuacje właśnie z turystami, natomiast to musimy pamiętać, że to nie jest ta polska kultura, gdzie w Polsce normalnie mają płacone. Tutaj jest inaczej i tutaj to spada po prostu na nas, na, na konsumentów, na ludzi, którzy przyszli sobie po prostu zjeść. Dobra, muszę już stąd spadać, bo mi strasznie tutaj zaczęli wiercić. Także lecę z wami. Teraz przestali. Idę z wami dalej. O, wrócili do wiercenia. Um, I wiecie co? Ta kultura na, napiwkowa nie jest tylko i wyłącznie w, w knajpach. Ta kultura też napiwków jest we wszystkich praktycznie usługach. To znaczy, jak pani robi ci paznokcie, to zostawiasz parę dolarów więcej, wiadomo. Masażystka. Ja na przykład, powiem wam, byłam krupierką, to miałam taką jedną noc, gdzie y, każdy, kto tam coś wygrał, dał mi parę dolców, w pokera graliśmy. Cztery godziny pokera, wiecie, ile ja zarobiłam z samych napiwków? Ja pamiętam, że wróciłam do domu, wróciłam do domu i po prostu te dolary na stole tak rozrzuciłam i wysłałam fotkę, ale fajnie idę pod słońce, i wysłałam fotkę rodzicom, pisząc American Dream z uśmieszkiem. Um, bo powiem wam, że za cztery godziny pracy ja wtedy osiemset dwadzieścia dolarów samych napiwków uzbierałam, nie? A jeszcze szef musiał mi zapłacić za tą pracę, za bycie, za bycie tam krupierem. W każdym razie tak, wszędzie, wszędzie ten, ta kultura napiwków tutaj jest na bardzo wysokim poziomie. Często ludzie, rzadko ludzie robią jakiekolwiek takie przysługi i dobre uczynki, nie oczekując na jakąś zapłatę też. Warto przy sobie zawsze mieć, zwłaszcza tutaj w Nowym Jorku, jakiegoś dolara, dwa dolary w kieszeni, bo też jest dużo ludzi, którzy występują, ale nawet nie wiem, wiadomo, pan w hotelu twój bagaż gdzieś zaniesie czy coś. Zawsze się to przyda. Czekajcie, pokażę Wam tutaj, bo zbliżam się do Radio City Music Hall. To jest kultowe miejsce, wręcz historyczne. No i doszłam tutaj właśnie do Radio City Music Hall. Słuchajcie, na koniec odcinka Wam tylko powiem, przypomnę Wam po raz setny, natomiast ktoś może jest, kto ogląda mnie po raz pierwszy, jak podobają Wam się takie materiały, to zasubskrybujcie mój kanał, a ja na koniec przypominam o mojej książce Nowy Jork za kulisami stolicy świata, gdzie opisuję pracę na planach filmowych, życie w Nowym Jorku, wszelkie przygody, co zobaczyć. To nie jest zwykły przewodnik, to jest taki mój prywatny list miłosny do tego miasta, w którym spędziłam prawie dziewięć lat życia, które absolutnie kocham i które stało się częścią mnie, mojej osobowości, mojej historii. I, i, no i uwielbiam tutaj za każdym razem, jak teraz tu przyjeżdżam, bo teraz mieszkam pod Miami, za każdym razem jak tu przyjeżdżam, to po prostu ta energia, ten vibe, ta różnorodność, tyle się tutaj dzieje, to jest, to jest nie do podrobienia. Nowy Jork, jedyne w swoim rodzaju miasto, tutaj jakaś sesja zdjęciowa za mną. Na każdym kroku coś się dzieje, także wracajcie na mój kanał, jak fascynuje Was też to miasto, zaopatrzcie się w moją książkę, jest dostępna na stronach Empiku, Nowy Jork za kulisami stolicy świata. Żegnam się z Wami w takim razie z Avenue of the Americas, czyli z szóstej Alei. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, by w Ameryce płacić te cholerne napiwki. Niech sobie już mają, no. I tak nie jest im łatwo. Trzymajcie się, pa.